Hunger leads people to desperate, terrible places where the tree branches reach like claws.
No, z tego co zrozumiałem, a chyba dobrze zrozumiałem, to po prostu matka mówiła właśnie o tym tam pieroństwie, gdzie żeśmy byli.
Stop! Callum!
Gdzie żeśmy byli, opowiadała, no właśnie o tej sytuacji, dlaczego te dzieci tam były gdzie były, dlaczego robiły to, co robiły, że rodzice ich nie dopilnowali, że były głodne.
Callum, where are you?
To mówię, lepiej zawsze przy jednym boku chodzić.
Another accident. This place.
Fuck! Czemu to jest kuźwa jakaś krew tu? Ja pierdolę! Czemu tu kuźwa jakiś misiek w środku jest? Czemu to jest jakaś krew rozlana? Ślis. Ja się boję, że on się do mnie odwróci. Jezu, nie widzę z tak daleka. To jest sign the constant. Dobra, nie będę udawał, że czytam i rozumiem, bo nie chcę tego nawet przeczytać. Ja pierdzielę. Ja wam powiem tak, gra jest... Momentami gra jest nudna, ale czasami w jednym momencie tak człowiek dreszcze ma, że... Że ciarki mi przechodzą.
Please, Callum, tell me where you are!
Ale czemu to dziecko w ogóle ucieka przede mną? Przecież ją matka jego. Przecież ją go zrobiła. Nigdy nie chodzić środkiem, tak? A idź z boku, to ci kamień na łeb leci.
Stay where you are!
Catch me, Mommy.
Ja pierdzielę, nie. To wszystko tylko nie te koło. Tylko nie te koło.
Where are you?
No tak, nie kolejka. <laughs>
Callum, stay where you are!
Kolejki nigdy nie były dobre.
This way, Mommy.
Ciekawe, co się teraz stanie, nie? Pewnie pójdę tam i będzie mój syn. Tak! Tak, Lorraine. Tam będzie nasz syn. Na pewno w jednym z tych autek. Czemu to oni w ogóle nad wodą jakoś zbudowali?
This old thing used to make the blood run to my head. Make me dizzy. The guy just snapped. Those poor kids.
Dobrze, bo jakby teraz wam to przetłumaczę. Może tam wam dołączę jakiś dialog do tego jeszcze, bo na pewno było dobrze. Pytanie, czemu na działach tu nikogo nie ma? Ja pierdzielę, jakie to jest szpetne. W środku.
Come out, sweetie! Callum! Where did you go?
Coś mam. A widzę, że jak ja krzyczę, to mi coś pokazuje jakieś...
I can't get on while it's moving. I can't get on while it's moving. Where are you?
Aha, że jak ja sobie krzyknę do synka, to mi się coś wyświetla. To.
Oh, I remember this.
Aha, to ja już teraz rozumiem. Co to tam jest w tle? Nie? To było robione tu. A to nic nie ma.
Callum.
Wyłączam. Może tam... Bo ogólnie chodzi o to, że mamy znaleźć jakieś wskazówki dotyczące po prostu tego, czemu tu się tak wszystko stało, jak się stało. A, teraz mnie wyłączyli całkiem. Okej.
I can't get on while it's moving.
Mogę to całkiem wyłączyć? Mnie ta muzyczka strasznie irytuje. Dobra. Tak to niech nie jest i niech wypierniczy ode mnie. Idziemy do tego koła?
Come to mommy, Callum.
To idziemy w takim razie.
Where are you?
Kuźwa, mnie się wydaje, jakby ten synek ciągle był u mnie.
Hello?
Mother duck said quack, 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 quack.
Jakby on był 2 metry ode mnie. Jakiś cytel. W pieniądzach piszą. No, coś sprzedali, mieli pieniądze i później gdzieś je wydali. Tyle z tego wiem. Szkoda, że właśnie nie ma chociaż dialogów polskich, by się na pewno to przydało. Aczkolwiek trzeba przyznać, ten park ma swój klimat.
Treachery hides in thoughts. Treachery that lashes like a whip and scars our insides. The first time I saw Callum, my thoughts betrayed me.
To wychodzi na to, że ona tu już wcześniej była.
I looked down at this wrinkled, red, bawling And I thought, is that it?
Pytanie, czemu tu wróciła?
We build our world from expectations, and the world that I had built for Callum was no different. He was so real, so there, and so far from my expectations. And they shattered, and as they fell in pieces, that one treacherous thought became a new foundation.
Coś mnie teraz to...
All of the love that we shared, all of the warmth and goodness that followed, built on a single traitorous thought.
Dobra. Kurwa, czy tam jest... Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę, pojebało was! Pojebało was, kurwa! Czy wyście... Ja widziałem właśnie wtedy, że tam jakaś kobieta ma głowę w dół. Chciałem odejść. Ja pierdzielę, że mam normalnie nogi sztywne. Jezus Maria. Tak, i później Adamek czytaj i tłumacz kartki. Tak, i tyle z tego mam. Tam nawet nie chcę patrzeć. Jezus Maria, na co ja się zesrałem? Jeszcze kurwa ciemno za oknem. Ni chuja, a ja tu pierniczę. Musiałem zasłonić okno, bo ja patrzyłem, że po prostu jest otwarty, to wow. <laughs> I co, Adamek, chciałeś się bać, to masz. Ja do tego nawet nie podchodzę. Nie, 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 nie. Nie ma takiej opcji. Spierniczam stąd. Jezus, autka. Ja zawsze je uwielbiałem.
Constant crashes and 80s music. Guess it floats someone's boat.
Co to było?
Hello? Callum?
Over here.
Jezu, co to muszę przeżywać? Tak a propos, czym ja nagrywam z kamerką, bo z tego, co żeście pewnie też moi widzowie zauważyli, to ja wcześniej nie nagrywam po prostu z kamerką. A to będzie dlatego, że no, gry horror to w sumie chodzi o to, żeby widzieć!
Stop! Stop, doctor! Stop it, please!
Ja pierdolę. To jest kurwa jebnięte ta gra. To jest jakieś poryte. To jest jakieś poryte popieprzone razy dwa.
Come out, sweetie.
Ja mogę zawołać tego synka, ale go nie chcę wołać. No chcę coś powiedzieć.
Callum, tell Mommy where you are.
Zawsze zaczną mnie straszyć.
This way, Mommy.
Ja pierdolę. Jakie to dziecko jest. Wchodzimy tu. <laughs> Będzie ciekawie. Pamiętacie te... A... Czy tam jest misiek? Ja pierdolę, jakie to kurwa jest przerażające. Właśnie tu. Pełen księżyc jeszcze do tego. Bo do czego zmierzałem? Do tego, że po prostu w sumie gra horror chodzi o to, tak? Jezu, czemu tam jest jedno włączone?
Callum?
Jezu, ja nie chcę wiedzieć, czy jest włączone. Żeby wreszcie widzieli, jak ja się boję. Nie chcę. Ja nie chcę do tego auta podchodzić. Ja wiem, że ja muszę. Ale ja nie chcę. Ja nie chcę. Najprawdopodobniej jeszcze będziecie to mieli pocięte na odcinku. Ja to sobie zagram naraz, jak to jest godzina. Mam nadzieję, że wam to jakoś to ładnie pomontuję. Ja nie chcę po prostu iść do tego autka. Nie, ja sobie muszę najpierw napić. Ale wiecie, czego ja się najbardziej obawiam? Że jak ja się odwrócę i tam coś mi kuźwa przed oczami wyskoczy. Tego się boję. Jezu. Ja pierdolę! Spieprzaj tam ten korytarz! To powiem szczerze, się pierwszy raz w życiu boję w horrorach. W grze horror.
Callum, where did you go? Mommy is coming, Callum.